Witam, 21 kwiecień dzisiaj. Tak se łażę po takich bagienka, srenka. Na nowych terenach oczywiście. Wczoraj też byłem na nowych terenach. Co tam tego ósmaka 2,5 kilo znalazłem pięknego. Tak człowiek chodzi, patrzy. Niedawno knury stąd wyleciały, ale jakieś jelenie tu uczęszczały. Ale to teraz to już wszystko gołe. O, kaczuszka, kaczuszki w lesie, w środku lasu, kaczuszeczki. Cała parka. Aha. Jajeczka na pewno gdzieś mają. Gdzie wy jesteście? A, już poszły. Dobra. Gdzieś może w tym bagienku. Ja pierdolę, jaką tykę mam. Nagrywałem te kaczki. Obróciłem się w prawo. Zobaczcie. Ja pierdzielę. Ale tyka świeża. Ale już ją dzik chyba nochem bobrował. Byki tutaj. Ale tyka. Ale korona. Jaka korona. Coś tam słychać? Ale korona. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Ale piękny. Kurde, znaleźć do pary gdzieś. Ale piękny. I o kurwa, ten to ciężki. Ale jaka korona. O kurde. Ale korona. Ja. Już go tutaj widzę, coś chemrało. Ale maszyna. On za 3 kilo ma, jak nie wiem. Jak nie lepiej. O kurde. Ale torpeda. Świeży, on poleżał, stary byczek. Ale torpeda. Jaki czarny, fajny.
O, ale czarnuch. Ja. A kaczki nagrywałem. Jaka róża. O, ja pierdzielę. O w mordę. Nowe tereny. Wczoraj tutaj też byłem. Tamtego znalazłem. Ale dzisiaj to jest petarda. Jaka korona. No nic, pozdrawiam.